Mówi się, że najlepszy aparat to taki, który akurat mamy przy sobie. No i cóż, to powiedzenie zdecydowanie się sprawdza. Pomyślcie tylko, ile fajnych chwil, fajnych momentów nigdy nie zostałoby zarejestrowane, gdyby nie fakt, że zawsze nosimy przy sobie wysokiej klasy aparat w smartfonie. Ba, kto nie ma w swojej kolekcji na komputerze zdjęć wykonanych w czasach, kiedy najlepsze, najbardziej zaawansowane aparaty w telefonach miały pięć czy nawet dwa megapiksele? I tak, zdjęcia z tych pierwszych smartfonów oczywiście były wykorzystywane tylko i wyłącznie do przekazania informacji, ponieważ ich jakość była, no dosadnie mówiąc, średnia. Natomiast dzięki niebywałemu przeskokowi technologicznemu, który miał miejsce w ostatnim czasie, dzisiaj zdjęcia z najlepszych fotosmartfonów mogą bez problemu konkurować z tymi wykonanymi profesjonalnymi aparatami. Dlatego też rola takich smartfonów się zmienia i dzisiaj z nich korzystają nie tylko amatorzy, którzy chcą sobie zrobić po prostu ładną fotkę, ale też profesjonaliści jak vlogerzy, youtuberzy, czy nawet profesjonalni fotografowie. Sam nie jestem fotografem i żeby nauczyć się fotografować, trzeba na to poświęcić naprawdę wiele lat. Natomiast tak się składa, że mam tutaj Huawei'a P sześćdziesiąt Pro. Huawei jest sponsorem tego materiału i chciałbym Wam dzisiaj pokazać kilka uniwersalnych sztuczek, dzięki którym Wasze zdjęcia mogą wyjść odrobinę lepsze, jeżeli Waszym jedynym aparatem jest ten w smartfonie. Zapraszam! Przede wszystkim, jeżeli chodzi o fotografię zarówno tą klasyczną, jak i tą mobilną, kluczową wartością jest to, ile światła tak naprawdę dociera do naszej matrycy. To z kolei regulowane jest przez trzy czynniki. Szybkość migawki, wielkość przysłony, no i oczywiście czułość samej matrycy. Ci, którzy są zaznajomieni z trybami profesjonalnymi w smartfonach, zapewne wiedzą, że I S O, czyli właśnie tę czułość matrycy, można sobie ustawiać. Natomiast do tej pory bardzo mało smartfonów miała możliwość fizycznej regulacji wielkości przysłony. Wielkość przysłony wpływa na wiele czynników. Od tego, jak dużo światła wpada do naszej matrycy, po to, jak wygląda głębia ostrości w naszym zdjęciu. Dlatego właśnie aparaty z bardzo dużą jasnością, czyli na przykład światłem jeden cztery, tak świetnie radzą sobie w kreowaniu efektu bokeh. Tu właśnie świetnie sprawdza się Huawei P sześćdziesiąt Pro. Telefon posiada główny obiektyw o rozdzielczości czterdziestu ośmiu megapikseli z optyczną stabilizacją obrazu i zmienną przysłoną od jeden cztery do cztery zero. Oczywiście w trybie automatycznym smartfon sam postara się dobrać najlepiej wyglądające ustawienia, ale dzięki przyjaznemu interfejsowi możemy sami pobawić się tym, jak wygląda nasze zdjęcie w różnych wariantach. I jestem przekonany, że będzie to naprawdę wartościowe wprowadzenie w świat fotografii. Kolejną kwestią, na którą warto zwrócić uwagę, jest wykorzystanie wszystkich tych innych aparatów, które mamy dostępne w naszym smartfonie. Tutaj niestety pokutuje przekonanie, że tych innych obiektywów oprócz głównego po prostu nie opłaca się używać, co we współczesnym fotosmartfonie jest po prostu bzdurą. Tutaj zdecydowanie warto zwrócić uwagę na kamerę telefoto, czyli popularny zoom, dzięki której możemy uchwycić kadry niemożliwe do wykonania za pomocą podstawowego aparatu.
W przypadku Huawei ten ultrajasny obiektyw ze światłem dwa jeden posiada trzy i półkrotne przybliżenie optyczne i dzięki świetnej stabilizacji obrazu i autofokusowi z detekcją fazy nie tylko może posłużyć do stworzenia ciekawych zdjęć odległych od nas obiektów, ale, a może przede wszystkim, jest to również narzędzie do zdjęć makro. Dzięki temu, że on również posiada wysoką rozdzielczość czterdziestu ośmiu megapikseli, możemy uchwycić naprawdę fajne detale, które w innym wypadku po prostu by nam umknęły. Ci, którzy czytają AntyWeb na co dzień, zapewne wiedzą, z jaką rezerwą podchodzę do aparatów makro w smartfonach, natomiast muszę powiedzieć, że tutaj moje przekonania po prostu okazały się błędne, ponieważ dzięki tym aparatom udało mi się uchwycić kilka naprawdę bardzo fajnych ujęć. Dlatego jeżeli interesuje Was taka fotografia, zdecydowanie warto sprawdzić, czy telefon, który chcecie kupić, ma takie możliwości. Jeżeli już mówimy o obiektywach, no to jeżeli chcemy zrobić na przykład zdjęcie jakiegoś krajobrazu albo grupowy portret, niezastąpiony okaże się obiektyw szerokokątny. Tutaj ma on światło dwa dwa i pole widzenia aż stu dwudziestu stopni. To, co jest bardzo ciekawe, no to fakt, że kolorystyka tego zdjęcia, czyli rozpiętość tonalna, jest dokładnie taka sama jak w przypadku dwóch poprzednich aparatów, co absolutnie nie jest standardem w branży i co jest warte podkreślenia. To, co najbardziej podoba mi się w takich smartfonach, to połączenie ultrajasnych obiektywów z matrycami R Y Y B, które absorbują nawet o czterdzieści procent więcej światła niż klasyczne matryce. To z kolei przekłada się na rewelacyjny tryb nocny i niesamowite efekty podczas fotospacerów po zmroku. Nawet w trudnych warunkach oświetleniowych jesteśmy tutaj w stanie uzyskać zdjęcia o wysokiej rozdzielczości, szczegółowości i przede wszystkim żywej kolorystyce. To w połączeniu z możliwością ręcznego sterowania przysłoną, o czym mówiłem już wcześniej, daje naprawdę świetne efekty, jeżeli chodzi o zdjęcia nocne. Finalnie, jeżeli chodzi o dzielenie się zdjęciami, które zrobiliśmy z innymi ludźmi, na przykład poprzez social media, no to warto zauważyć, że większość osób wrzuca te zdjęcia takimi, jakie je zrobiło. No i cóż, nie ma w tym nic złego, w końcu w smartfonie pracuje wiele technologii, które mają właśnie sprawić, żeby te zdjęcia były po prostu dobre. Na przykład tutaj mamy technologię Xmage, która zbiera informacje ze wszystkich kamer po to, żeby nasza fotka wykonana wybranym przez nas obiektywem była po prostu najlepsza. Natomiast dzięki tej technologii zdjęcia z Huawei'a są szczegółowe i bogate w detale, dzięki czemu jeżeli będziemy chcieli poddać je postprodukcji, będą one po prostu jeszcze lepsze. Na telefonach Huawei nie ma absolutnie żadnego problemu z dostępem do takich aplikacji, ponieważ w ostatnim czasie naprawdę mocno w tym temacie rozbudowało się AppGallery, czyli repozytorium producenta. Teraz mamy tam naprawdę masę programów do edycji grafiki i wideo o różnych możliwościach i zastosowaniu. Dlatego jeżeli ktoś ma ochotę, warto sprawdzić AppGallery pod tym względem i zobaczyć, co też ciekawego możemy zrobić z naszymi zdjęciami.
To oczywiście jest tylko wierzchołek góry lodowej, który myślę jednak, że dość dobrze pokazuje, że fotografia mobilna może być po prostu bardzo fajna. Każdy oczywiście będzie miał swoje doświadczenia w tym temacie, więc zachęcam do podzielenia się nimi w komentarzach. Ode mnie to na dzisiaj już wszystko. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!